To jest Krzysztof. Krzysztof i jego żona Ania są od niedawna rodzicami. Już od pewnego czasu zastanawiają się nad tym, w jaki sposób mogą finansowo zabezpieczyć swoją młodą rodzinę. Krzysztof zwraca się do pana Andrzeja. Pan Andrzej jest jednym z wielu dobrze wyszkolonych i oficjalnie zarejestrowanych doradców finansowych firmy O V B. Na początku spotkania pan Andrzej dokładnie wyjaśnia Krzysztofowi i Ani, czym się zajmuje firma O V B. Firma O V B ma ponad czterdziestoletnie doświadczenie w zakresie doradztwa finansowego. Doradztwo finansowe firmy O V B składa się z kilku poziomów. Celem działań jest rozbudowa majątku. W tym celu majątek musi być najpierw zbudowany i zabezpieczony. W centrum uwagi zawsze jest zabezpieczenie egzystencji. Zabezpieczenie egzystencji obejmuje ubezpieczenia zdrowotne i zabezpieczenie majątku. Bardzo ważne. Tylko w O V B zabezpieczenie egzystencji obejmuje także zabezpieczenie emerytalne. Ale to jeszcze nie wszystko. Pan Andrzej wyjaśnia Krzysztofowi, że czterysta milionów mieszkańców Europy ma te same pytania, a wciąż jest za mało doradców. Pan Andrzej proponuje Krzysztofowi pracę jako doradca w firmie O V B w celu zwiększenia własnych dochodów. Jest to łatwe i funkcjonuje dla dwóch zawodowców. W tym celu będzie on szkolony przez firmę O V B i O V B daje mu możliwość zabezpieczenia własnej egzystencji na bazie jedynego w swoim rodzaju planu kariery. Dzięki regularnemu wynagrodzeniu za serwisowanie swoich klientów w kraju i za granicą w czternastu krajach Europy. Krzysztof chce się dowiedzieć od pana Andrzeja, w jaki sposób można rozbudować i zabezpieczyć swój majątek na emeryturę. Krzysztof posiada trochę kapitału, jednak większość swoich wydatków pokrywa ze swoich bieżących. Na emeryturze Krzysztof i Ania chcą oczywiście utrzymać swój dzisiejszy standard życiowy. Ich emerytura jednak na to niestety nie wystarczy. Pan Andrzej wyjaśnia Krzysztofowi i Ani. O V B ma dla nich koncept finansowy, który pozwoli na rozbudowę ich majątku krok po kroku. Ważne jest przy tym, O V B zwraca uwagę na to, aby były uwzględnione zarówno dzisiejsza sytuacja wyjściowa, jak i przyszły czas na emeryturze i oba te elementy były wzięte pod uwagę. A to jest realizowane w O V B poprzez jedyny w swoim rodzaju system składający się z analizy, doradztwa i serwisu.
Krzysztof i Ania są zadowoleni. Znaleźli silnego partnera dla zapewnienia swojego bezpieczeństwa finansowego. Ania jest również zainteresowana możliwościami kariery w O V B. O V B. Alfinans. Po prostu lepiej.